Cześć widzowie! Dzisiaj pogadamy o czymś trochę nietypowym, a dokładnie, jak może wyglądać koniec Roblox. Wiadomo, ta gra raczej szybko nie zniknie, ale jeśli coś by poszło nie tak, to co właściwie mogłoby się wydarzyć? Mam dla was kilka scenariuszy, które są albo możliwe, albo totalnie szalone, ale wszystkie mają jeden wspólny punkt. To byłby poważny koniec tej gry, jaką znamy. No to co? Zaczynamy. Pierwszy scenariusz to coś, co już powoli widać, czyli zalew botów, spam i różnego rodzaju exploity. Wyobraźcie sobie, że to się rozrasta do takiego poziomu, że praktycznie każda gra jest zbagowana. Wchodzicie do Brookhaven, a tam 50 botów reklamujących jakieś podejrzane strony. Czaty są zaspamowane, postacie glitchują, a zwykli gracze po prostu wychodzą, bo nie da się grać normalnie. Moderacja nie nadąża, exploity robią się coraz bardziej zaawansowane i zanim Roblox zareaguje, może być już za późno. Serwery stoją, a ludzie tracą zaufanie. I bum, gra powoli wymiera. Drugi scenariusz to taka mega aktualizacja, która totalnie zmienia Robloxa. I niekoniecznie na lepsze. Na przykład nowy silnik graficzny, realistyczne awatary, wszystko wygląda jak jakiś metaverse, a stare gry przestają działać. Społeczność się dzieli. Jedni mówią, wow, wygląda super, a inni tęsknią za starym klimatem. Twórcy gier nie wiedzą, czy aktualizować swoje projekty, czy porzucić. Ludzie zaczynają odchodzić, bo Roblox już nie przypomina Robloxa. Niby technicznie gra żyje, ale dla wielu to już nie to samo. I właśnie tak może wyglądać koniec. Nie przez zamknięcie, tylko przez zmianę, której nikt nie chciał. Trzeci scenariusz, może trochę bardziej realny niż się wydaje, to sytuacja, w której Roblox robi się pazerny. Coraz więcej rzeczy jest płatnych. Na początku to tylko awatary i potem dostęp do gier premium, a potem na przykład czat głosowy, szybsze wczytywanie czy nawet granie bez reklam. Robuxy wszędzie, mikrotransakcje na każdym kroku i zaczyna się robić tak, że bez płacenia nie masz frajdy. No i wiadomo, młodsi gracze odpadają, bo nie każdy ma kasę, a starsi przechodzą do innych gier, gdzie nie trzeba bulić za wszystko. Gra się nie kończy, ale traci swoją duszę. Teraz coś, co byłoby totalnym szokiem. Wyobraźcie sobie, że Roblox zaczyna banować największe gry Grow a Garden, Brookhaven. Wszystko znika bez większych wyjaśnień. Powód? Jakiś ogólny regulamin albo chęć promowania własnych gier. Ludzie wkurzeni, twórcy wkurzeni, gracze wkurzeni. Wszyscy tracą zaufanie. Bo skoro mogą zbanować każdą grę, to po co tworzyć coś w tym systemie? I to też może prowadzić do powolnego końca. Nie technicznego, ale społecznościowego.
I ostatni scenariusz, trochę spokojniejszy, ale też potencjalnie groźny. Roblox zostaje kupiony przez jakąś ogromną firmę. Meta, Google, może Apple. Zmienia się interfejs, zasady, pojawiają się dziwne umowy, reklamy, nowe ograniczenia. Wszystko wygląda inaczej, klimat znika, a gracze czują się jak w jakimś VR korpoświecie. Niektórzy zostają, ale duża część mówi, to już nie jest Roblox i odchodzi. I tak kończy się legenda, bo zjada ją po prostu wielka korporacja. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o te scenariusze końca Roblox. Oczywiście mam nadzieję, że żaden z nich się nie spełni, ale dajcie znać w komentarzach, który według was jest najbardziej możliwy. Albo może sami macie jakiś inny pomysł. A jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i suba. To serio pomaga i daje motywację do kolejnych odcinków. Dzięki za oglądanie i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się.